Cześć, tu Crysis. Witam was w kolejnym odcinku z serii Pixel Painters. I dzisiaj jest ze mną
Hunter, witam.
i będziemy rysować wielbłąda.
<laughs>
Jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Szczerze, wielbłąda jeszcze nie miałem.
Z moimi umiejętnościami rysowania to wyjdzie naprawdę komicznie.
No może być całkiem śmiesznie.
Jezu, ja nie mam pojęcia, jak to narysować.
Jak na razie mam coś, co wygląda w sumie jak nóżka od kurczaka. O, teraz drugi tyłeczek, to znaczy nóżka.
<laughs> O Boże. Mój wielbłąd będzie miał anoreksję na nogach.
No wiesz, one mają dosyć te cienkie nóżki i dosyć duże kolana. Tych kolan nie zaznaczyłem, no trudno. Tu jakieś kopytka mu zrobię. W sumie nie wiem, ile one są kopytne.
Ja w sumie... <laughs>
O.
Ja w sumie też nie wiem, ale to jest...
Jest.
O Boże.
Jakieś piramidy z tyłu narysuję. O.
To w sumie nie jest... Ty, ale mój to taką przyczajoną jaszczurkę bardziej <laughs> przypomina niż... O Boże.
Dobra.
Albo mrówkę? <laughs> Nie mam pojęcia, naprawdę. To jest straszne. O, tu szprej jest nawet.
Tak jest, spray. Masz praktycznie wszystko jak w Paincie. Tylko, no, że w Minecrafcie rysujemy. Całkiem fajnie się rysuje.
Ale mu wysprejowałem. <laughs>
O, tak.
To takie, mam trochę skojarzenie, ten, jak to się nazywa? Ten mój wielbłąd to trochę przypomina takiego, no jak z gier na Pegasusa, takie po prostu <laughs> jakieś kwadraty.
W sumie jakby mu tu pysk zrobić, to mnie zastanawia, szczerze mówiąc. Czekaj, jakie wielbłądy mają pyski? Mają jakieś takie dziwne rogi, dobrze kojarzę?
Rogi?
No mają jakieś takie, jak coś w stylu żyrafa.
O Boże.
Nie wiem, czy dobrze mi się wydaje, ja nigdy na wielbłądzie nie jeździłem.
Ja byłem raz w cyrku tylko. Ja mojemu budkę jeszcze taką zrobię jak Isamu.
No. Dobra, to jakieś uszy.
<laughs> Dobra.
Jakieś oczy może. Tego koloru. Jezu, jak mało czasu. I może jakąś trawę, że będzie wpierniczać sobie w ząbkach. Chodź tu. Żryj to.
Dobra, ja robię trochę jeszcze niebieskiego. Z tyłu jakiś Allah Akbar poleci i... Chodź.
No jakąś ja w sumie tu oazę sobie będę robił. Może takiego spokojnego, biednego, bezpańskiego tego wielbłądzika zrobię. Przynajmniej będziesz miał noce spokojne. Nikt się do niego nie będzie tam dobierać. Wystarczy się no tam oporządzać.
<laughs> Boże.
Jezu Chryste, czemu mi kolor zmieniło?
To jest zbyt straszne, żeby było prawdziwe po prostu. Boże, jakie to mam malować? Halo.
W sumie ja tu pustynię robię sobie, więc taki, wiesz co, kolory brązowe, żółte robisz i tyle. Coś... Oj, tyle, tak.
No właśnie, tylko mnie tutaj... Ej, dlaczego mi... <laughs>
A, pewnie...
Ja...
Mam dziwne wrażenie, że próbowałeś wypełnić kolorem i sobie zapełniłeś trochę więcej niż chciałeś.
Znaczy, nie wiem dlaczego w niektórych momentach mi na biało maluje. <laughs> No ale okej, dobra, ja to szanuję. Halo. <laughs> Dobra, tu se zamaluję. Ej, no, mój wielbłąd będzie chorował na bielactwo. W niektórych momentach będzie o takie białe, <laughs> małe białe.
No, zwróć tylko uwagę, że masz jakby co dwa różne rzeczy. Biały, czemu tu się nie chcę pokolorować? Biały oraz wełnę białą. Jeżeli nic nie pomalujesz, to jest wełna biała, a jak pomalujesz, to biały jest troszeczkę inny, więc tutaj też sobie na to zwróć uwagę.
Znaczy, to jest wełna biała. A ja normalnie malowałem to, także nie wiem, co to się stało. O, siad, popsuło mi się, że inaczej nie powiem. Dobra. O, dobra, nie, ja odpuszczam sobie. Co to wyszło w ogóle?
Zaraz zobaczymy. Czekaj, 7 sekund i okej, ostatni jest. Ja skończyłem swojego wielbłąda.
No Picasso to ze mnie nie będzie, tyle powiem. <laughs>
Dobra, i mamy do oceny. No, tu są. O, jest moja. Ja na swoim głosować nie mogę. To niech mi się...
Ja na twoją zagłosuję, bo to... O Jezus, a ty dobre ci to wyszło.
Ty, ale właśnie nie można na swoim, tylko ja właśnie nie wiem, które to jest. Ty masz Pikachu, mówisz, czyli pewnie to. Bo się nie wczytały wszystkie.
Nie, nie, mojego tutaj nie ma. Zaraz będzie chyba mój.
Nie ma twojego.
Ja się pokażę.
Ty, czemu ten wielbłąd ma 3...
Ja <laughs> nie wiem, o co, trzy cycki ma? Co to jest w ogóle? Halo, co to jest?
Ja nie wiem.
<laughs>
O, czekaj, o, są nowe.
Gdzie jest mój? O, jest mój! <laughs> Może ktoś mi tam daje.
A ja ci dam ci, czemu by nie.
<laughs>
Ten na dole jest taki nawet. O nie, ten na dole wygląda jak gąsienica.
Na dole ta gąsienica taka. O Boże.
O, ten jest całkiem fajny.
<laughs>
Ty, tu jakiegoś nawet muzułmanina narysował. Ale bardziej podoba mi się ten na dole.
Może pomylił się, że to koza jest czy coś.
Może, ale nie, bo za wysoko. On tam się nie sięgnie.
Otóż są półfinały, widzę.
No, to są tak, jakiś semifinał. O Jezu, ja ile punktów dostałem? Jak zapunktowało mi?
No trochę ci rąbli, trochę ci rąbli. Ja myślę, że nawet możesz wygrać to.
Jakąś tam... Nie no, kurczę. Jedna gąsienica, a drugi... Taki dziwny pies.
No ja właśnie nie widzę, bo mi się nie załadowały, także dam w ciemno. Dobra, po której stronie jesteś teraz?
Ja jestem po lewej.
Dobra.
Jezu, z tą gąsienicą będę
<laughs>
tego. No.
Dobra, wygrałeś.
Rywalizował. Nie no, tutaj akurat całkiem fajnie mi podszedł ten wielbłądzik. Zresztą ogólnie tak jak tego, jak Gryplim lubi zwierzęta rysować, budować itd., bo są całkiem proste i można ciekawe rzeczy zrobić. Najgorzej jak ci przyjdzie na przykład temat trzęsienia ziemi. I co byś zrobił na trzęsienie ziemi?
No porozwalane jakieś budynki czy coś.
No, ale tak ciężko jest zrobić.
Tak, nie wiem, nie wiem co zrobić.
Dobra, no to co kiedyś mówiłem, to jest błąd, że wysyła nas na to główne lobby i znowu tekstur pack nam się zmienia, teraz wejdziemy na kolejną grę i znowu tekstur pack nam się zmieni. I tak dalej, i tak dalej.
Dobra, ty już wchodzisz teraz na grę, czy ja muszę też na lobby wejść?
Nie, nie, ty nic nie musisz. Jak jesteśmy w party i ja jestem tutaj liderem party, to wystarczy, że ja kliknę i powinno nas przerzucić.
Dobra, jest. Elegancko.
Tak, okej.
I zaraz będzie kolejna. Boże, ja nigdy w życiu nie byłem dobry tak naprawdę w rysowaniu, czy to jakimś wirtualnym, czy to jakimś normalnym na kartce papieru.
Wiesz co, jak rysowałem w Paincie, to wychodziły mi takie Picasso, ale nie Picasso w pozytywnym względzie, wiesz co znaczeniu, tylko takie jakieś dziwne kreatury. Tutaj w Minecrafcie jakoś lepiej mi się rysuje.
Taki bardziej kubizm, można by powiedzieć, co?
I ja się nie znam, ja jestem typowy facet, technik i tak dalej.
Aha.
Obraz, obraz. Jak widzę pustą kartkę, która sprzedana za 35 milionów, to myślę sobie, że ktoś tutaj chyba bierze brudne pieniądze. Świeczka. Dobra, mam pomysł.
<laughs>
Mam fajny pomysł.
Najpierw to ja bym sobie wypełnił ten tło. To będzie dobre.
Możesz, chociaż też szczerze mówiąc nie wiem, czy to jest pewne, czy nie, ale wydaje mi się, że jak jest zbyt duże wypełnienie, to może trochę lagować. Im więcej bloków, tym może trochę lagować, ale tutaj są tylko i wyłącznie moje, wiesz, przypuszczenia.
U mnie jakoś teraz normalnie chodzi, tylko może tylko będzie tak brzydko wyglądało przy tym ładowaniu.
Przy ocenie, ja mówię, że przy ocenianiu. Że się nie wczytuję, wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Okej.
Nie chciałem tego takiego kwadratowego zrobić. I znowu mi się biała wełna robi.
Ty, a nie klikasz gumki?
Mm-mm. Normalnie mam ten. Normalnie mam, jak to się nazywa? A może czekaj. A, już wiem dlaczego. Bo dwa razy po prostu klikam na jeden kolor i ten.
No.
Dwa razy maluję w jednym miejscu i to dlatego.
Aha. Tu spróbujemy sobie coś jak to się mówiło, przycieniować.
Dobra, a już jest git.
Ja się na tym nie znam cieniowaniu i nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale coś spróbuję. O, jest. Kurczę, pełne skupienie.
No, chcę chociaż jedną rundę wygrać, może się uda. Dobra, tu powylewać trzeba. Żeby to jakieś kopiuj wklej było albo coś, a <laughs> nic takiego nie ma.
Wiesz, to w Master Builders najbardziej właśnie by się przydało jakieś kopiuj wklej, siekierka i tak dalej.
A może nie. Tak, zgadzam się.
Zwłaszcza osoby, które bawią się dużo World Editem, są do tego nieprzystosowane i no trochę narzekają.
Zdecydowanie.
Dobra. I tu.
I teraz jakoś ogień trzeba zrobić. Czerwone było na środku czy na zewnątrz? Bo zawsze zapominam.
O Boże. Ja robię im ciemniejszy, tym bardziej wewnątrz, wiesz co, płomienia. Czyli zaczynam takie na przykład od czarnego, potem jakiś czerwony, żółty, znaczy pomarańczowy, żółty. Zwykle tak to robię.
Mhm, dobra. Zrobię coś takiego też. Będzie może w miarę fajnie wyglądało.
Nie wiem, czy mi to wyjdzie i czy ludzie to poznają, ale ostatnio oglądałem sobie jakiegoś tam obrazki z Pięknej Bestii, czy coś w tym stylu, jakaś taka bajka z Disneya i właśnie spróbuję zrobić ten taki świecznik z tej bajki.
Mhm. A, to było tak, Piękna i Bestia.
No i nie wiem, czy mi to wyjdzie. Czy to ludzie poznają w tym zniczu. Okej.
Tutaj sobie jeszcze poprawię tylko.
Minutka została, ale w sumie nie wiem jak ty, ale ja już mam całkiem sporo zrobione.
No, <laughs> ja nie. <laughs> U mnie to tak no średnio bym powiedział, szczerze mówiąc, ale dobra, może będzie coś dobrego.
Dobra, teraz jeszcze jakiś płomień. To czerwony, tak jak mówiłeś. Tu. Kurczę, w sumie 43 sekundy. Nie, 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 nie to. To.
Może jeszcze tutaj zrobię taki
Nie to.
coś takiego. Nie wiem, czy to wyjdzie, szczerze mówiąc. Tak, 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 tak. Boże, co ja robię ze swoim życiem?
Malujesz w <laughs> Minecrafcie.
No tylko to jest takie malowanie. Dobra. To będzie tak. O, zepsułem. Da radę pomalować jeszcze? Nie da rady pomalować tego. Dobra.
Dobra, jakiś tam świecznik zrobiłem. Jest. Znaczy świeczki, świece. Dobra, i zaraz będziemy głosować.
Moje będzie ciężkie. O kurde. To jest dobre.
O, w sumie to mi się całkiem podoba.
To jest dobre.
No właśnie próbowałem zrobić ten świecznik z Pięknej Bestii. Nie wiem, jak bardzo mi wyszedł, jak dobrze wyszedł.
Właśnie wyszedł ci bardzo fajnie. Jest moja? Nie, nie ma mojej.
Wiecie co, ja już wiem, czemu mi się tak słabo video settings. Ja mam bardzo mało chunków. O, to jest fajne.
Tylko mi się nie wczytywało, ja miałem tak na 7 czanków.
Ciężko wybrać, kurde.
Ojejku. Dobra.
<laughs>
Tu mamy kolejne. Ty, całkiem nie najgorsza ci ta świeczka wyszła. Płomień ci fajny wyszedł.
Starałem się taki w miarę, żeby wyszło.
Płomień ciekawy zrobiłeś. No i jest całkiem nawet... No, jednym punktem z tobą wygra.
No trudno, zdarza się. Dobra, ty jesteś tutaj.
Czekaj, you look, top right... Aha, dobra, wygrał. No ja tu mam... Ty,
Nie, nie, no żeby taka świeczka wygrała z tobą, halo! Co to się dzieje? No, no.
Wiesz co, ja jeszcze mogę zagłosować, a w tym momencie jest remis i ja zrobię coś nieładnego i nie zagłosuję. No.
Ty, było, że wybieranie randomowego zwycięzcy.
Losowe.
No.
Tak, i w tym momencie jak jest porówno, to jest wybieranie losowe. A, tu zagłosować, tam mi się bardziej podoba.
Tu też chyba będzie randomowe, no.
Tak.
Na którą głosować, prawa czy lewa?
Ja prawy dałem.
Ja dałem na lewą. No i teraz...
Jakoś tak, wiesz co... No i teraz walczę z różową świeczką.
<laughs> I zaraz ci powie, co nie akceptujesz różowego, ty nietolerancyjna świnio.
Dobra, nie, no dobra. Żeby nie było, będę tolerancyjny i dałem plusik na różową świeczkę.
<laughs> No i wygrałeś, i elegancko.
Jej. Dobra. Ja sądzę, że jeszcze jeden można przynajmniej nagrać, bo tak nagrywamy 13 minut dopiero.
Tak, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dawaj, dawaj, bo to fajne jest.
Czekaj, czekaj, bo to zawsze mi się, wiesz co, przywiesza.
Okej.
Właśnie Gryfin fajnie cieniuje, jak robi te swoje rzeczy. Różnie tam maluje i tak dalej, ale stara się cieniować i to całkiem ciekawie wygląda. Ostatnio go wymęczyłem godzinnym odcinkiem z tego, to Jezu, chyba z 10 różnych tematów było.
<laughs>
I kolejny tej. Jest. Ile osób? 57, próbuję się dostać tam. No. Właśnie.
Weszliśmy. O, akurat zdążyliśmy.
Na równi. No, na równi.
No.
Rzut na taśmę.
<laughs> Ja 22 wbiłem.
Jest dobrze, jest good.
Dobra, udało się. Elegancko. Jak mi wyskoczy Pokémon jakiś, to nie wyrobię po prostu. Nie ręczę za siebie. <laughs>
Jest możliwość, że jakiś Pokémon będzie, bo w sumie to są takie właśnie fajne tematy. Alligator.
Aligator, dobra.
To w sumie wiesz, też możesz jakiegoś Krokonała, czy Feraligatora, czy chociażby Totodila narysować. Więc też nie jest tak źle. Dobra, ja mam ten...
Wiesz co, miałem inny pomysł. Ja chciałem narysować tego. Nie oglądałeś może My Little Pony Przyjaźń to magia? <laughs>
O, zdarzało mi się.
Pamiętasz, jakiego Pinkie Pie miała krokodylka?
Tak.
No to właśnie jego postaram się narysować.
On się jakoś na Syć nazywał?
Gami on się nazywał bodajże.
A nie, to nie, to wydawało mi się tylko. Dobra, jakiś inny zielony.
No i tu będzie taki Gami. Tu jest za dużo, chyba o jedno. Nie, tu jest 4. To będzie git. My little pony, my little... Co?
Pierwszym w ogóle moim tematem to był smok, więc w sumie całkiem podobne było. Też zielone wielkie coś. Jaszczurowate. O. Teraz jakiś biały ząb mu zrobimy.
Nie, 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 cofnij. Miałem okazję to oglądać z dwóch powodów. Po pierwsze, mój młodszy brat trochę na tym punkcie wariował. Po drugie, moja w tym momencie już była dziewczyna troszeczkę na tym punkcie wariowała. No więc troszeczkę musiałem tego oglądać. Czy chciałem, no to to już jest, wiesz co, kwestia inna, ale oglądać musiałem.
<laughs> No ogólnie, no całkiem fajna bajka.
Znaczy, to jest na pewno fajna bajka dla dzieci. No to, że mnie akurat takie rzeczy nie interesowały, ja jak oglądam jakieś bajki, to lubię takie w stylu, czekaj chwilę, cofnąć, w stylu, nie wiem, Dragon Ball, One Piece i tak dalej, gdzie się walczą, biją ze sobą, przyjaźń, braterstwo i tak dalej. No to po prostu inna sprawa i różnica tego, co lubimy.
No.
A, jest.
To wezmę, może ten kolor będzie dobry.
Ale jak miałbym córkę, to szczerze mówiąc, pewnie z nią oglądałbym codziennie.
Córka by nie dała spokoju, tylko My Little Pony, My Little Pony. O Boże, to już 2 minuty zostały.
Tak, to jest mniej czasu niż na tym, na Master Builderze. Pyk. Czyli one mają takie pionowe źrenice. Jest.
Nie biorę odpowiedzialności za to, co ludzie zobaczą po prostu. <laughs> Jezu, to jest skrzyżowanie kaczki z tym, z kuźwa. Z żabą, a nie aligator, halo.
Ja tu coś próbuję wykombinować z drugim aligatorkiem. Jednego sobie narysowałem, teraz drugiego będę robił. Ale czy mi wyjdzie? To już inna sprawa. No chcę ten kolor. O. Możesz kliknąć na swój, już na, wiesz co, po prostu na obrazku kolorem jakimś i w tym momencie lewym przyciskiem, w tym momencie wybierze ci ten kolor. Nie musisz cały czas tam.
No właśnie ja próbowałem i mi nie działa zbytnio. Nie wiem czemu. Jakiś ciemniejszy tutaj na ten, na brzuszek. O tak.
Dobra, jakiś jasny, żeby wodę zapełnić. Ta woda to brudna powinna być, ale nie wiem, jak ją taką brudną zrobić.
O Boże, to ty w takie szczegóły się bawisz?
Nie, jest proste, wiesz co, jest prosty rysunek.
Dobra.
Jak wiesz co, jak miałbym pewnie jakieś tam godzinę na wybudowanie, to bym się bawił w takie szczegóły, że jakąś wodę brudną. Chociaż wiecie co, to może jakieś piaski zrobię? O, i niechaj będzie. I jest krokodylek.
<laughs> Jezu. To jest żałosne, co ja zrobiłem.
No zaraz zobaczymy.
<laughs> O Boże. O, nie ma go tu.
Ty, ten jest całkiem fajny.
O którym mówisz? Ty o tym po lewej?
Ten po lewej stronie na górze. Nie, nie, nie mówcie, że wygra ten na dole, przecież on jest brzydki. Serio?
Jest mój?
Serio?
Ja nie mam mojego.
Który z nich jest fajny? Który z nich jest fajny? Ten jest fajny. Czasami właśnie mnie denerwuje, jak wygrywa jakaś kupa taka.
Zaraz zobaczysz mojego, to się przestraszysz po prostu.
Zobaczmy. Sądzę, że piękniejszy niż ten nie będzie. O, niż ten.
Czekaj, nie ruszaj.
Dobra. Coś mi się wydaje, że tu będzie twój. Nie, to nie twój.
Ty, przepraszam, że zacytuję, ale tu jest napisane na dole chuj, dick, żopa. <laughs> Co tu jeszcze?
Okej, czekaj.
Loch, chowno. <laughs>
Nie wiem, nie podoba mi się. Dobra, z tych dwóch mi się bardziej podoba ten. No przecież to jest kurczę jakiś bazyliszek, co oni? Przecież nie mają takich zębów, to jest jakiś mrówkojad. Ty, czemu?
O, ten jest kozak!
Ale czemu ja tu jestem?
A nie, ja chcę zabrać. Mogę zabrać jakoś?
Znaczy nie, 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 palicho, nie, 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 nie głosuj na mnie. Tak czy siak wygrałby, więc nie ma sensu. Ale czemu ja tam jeszcze byłem? No nie no, ten musi wygrać. On jest o wiele fajniejszy niż ten.
Kozacki jest.
No, fajny, ciekawy, śmieszny, tylko śmieszny. A tu kurczę jakiś taki dziwny bazyliszek, jaszczurka, nie wiadomo co.
No patrz.
Jest, już myślałem, że tamten wygra.
Boże, myślałem, bo przez chwilę tak przeskoczyło.
No, już myślałem, że tamta dziwna jaszczurka. Zupełnie jakiś taki bazyliszek z wystającym zębem, mrówkojad, nie wiadomo co i ludzie głosują. No nic, może mają jakieś inne skojarzenia z aligatorem. Dobra, ja sądzę, że to tyle.
No.
Całkiem fajne rysunki mieliśmy, fajny ten temat. Aligator, wielbłąd i co tam było po środku?
Świeczka.
I świeczka, no i świeczka, całkiem też fajny temat. Więc nie wiem, piszcie w komentarzach, które wam się z prac najbardziej podobały. Rzadko piszecie, że nie wiem, że na przykład ta praca bardziej wam się podobała. To są fajne wiadomości, bo w tym momencie wiedziemy, czy to my mamy jakieś dziwne gusta, czy nie. A w tym momencie trzymajcie się bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Cześć!
Yo.